Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami bardzo serdecznie w Pepco na przeglądzie. Jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, to będzie mi bardzo miło, jak zasubskrybujecie mój kanał, udostępnicie moje filmy, polajkujecie i zostawicie komentarz. Trochę dużo tego, ale bardzo szybko Wam to pójdzie. Zobaczcie, jakie prześliczne rzeczy wjechały do Pepco i już ja Wam tutaj pokazuję pierwszą. Zobaczcie, takie dziane. Dziane, tak. I zobaczcie, dziane z bluzeczki, jakieś sweterki, tu jest chyba sukienka i ona kosztuje 70 zł od rozmiaru S do rozmiaru L, ale oczywiście mierzcie, bo wiecie, jak to jest. One się rozciągają. Oczywiście, wiecie, no za dużo też nie mogą się rozciągnąć, bo nie będzie tego fajnego takiego efektu, ale zawsze trzeba sobie wejść i przymierzyć. Tu jest sweter i sweter jest, słuchajcie, za 60 zł, również takie same wymiary. O matko, tu mi się zaczepiło. No i tak on wygląda. Tu na końcu ma taką falbankę i on na samym dole też ma właśnie taką falbankę, ma paseczek. Zobaczcie, tak wygląda. Już ja sobie widzę, jak ktoś. Widzę po prostu, jak ktoś na przykład ma strój kąpielowy i założony taką narzutkę. Będzie to bardzo fajnie wyglądało. Tu jest bluzka na ramionczka, zobaczcie. Ciekawa jestem, a nie, spódniczka to raczej chyba nie bardzo. <laughs> Spódniczka chyba raczej nie bardzo, ale zobaczcie, bluzka na ramionczka jest. 35 zł kosztuje, do rozmiaru XXL, więc już troszeczkę większa. No i zobaczcie, tutaj ona jest akurat taka większa na wieszaku. I tak, myślałam, że tam z tyłu jeszcze coś jest, ale nie, to jest ta sama sukienka, która była pierwsza. Dobra, tu mamy taką katanę i ta katana jest za 70 zł. Nie wiem, czemu poskreślana cena jest. Chyba wcześniej była na przecenie, na promocji, a teraz znowu tą samą cenę dali. Nie wiem, co tu się dzieje. Od S do XL i ona jest w takim kolorze khaki. Tu ma takie rękawy poszarpane, tak jak tutaj na samym dole i na kieszeniach. Więc tak to wygląda. Pokażę Wam na końcu stroje kąpielowe, były już przepiękne. Stroje kąpielowe wjechały do Pepco. Bardzo dużo rzeczy właśnie takich nowych, letnich rzeczy. Jak ktoś nie widział mojego wcześniejszego przeglądu, to sobie zerknijcie, bo już tam było dużo sukienek, spodenek i tak dalej, i tak dalej. Tu są dżinsy i dżinsy też wjeżdżają. Tu jest akurat 4-4 rozmiar. 50 zł kosztują, więc myślę, że na dżinsy to jest naprawdę świetna cena. I fajnie wyglądają. Zobaczcie, znowu rurki wracają. Ja jeszcze nie przeszłam na inne, a już wróciły rurki. <laughs> Więc ja się cieszę się bardzo, bo ja bardzo lubię chodzić w rurkach. No i jak widzicie, tu jest taki wysoki stan. Dobra, tak wyglądają. O, zobaczcie, jak ktoś lubi takie dziane sukienki.
Zobaczcie, dzianinowe, nie dzianinowe, dresowe, przepraszam. To tutaj jest też w kolorze khaki, jest na rozmiar XL i one są za 40 zł. I tak wyglądają. Zobaczcie, z jednej, z drugiej strony. I tu są jeszcze dżinsy obok. Zaraz zobaczymy, czy ja Wam je pokazywałam. Chyba ich Wam nie pokazywałam. O, zobaczcie, tutaj będą takie bardziej młodzieżowe, że tak powiem. 60 zł kosztują i też naprawdę fajnie wyglądają. Też zwężane nogawki, ale już tutaj, jak widzicie, w biodrach, tutaj że tak powiem, na linii kroku troszeczkę szersze są, jak widzicie. No i z tyłu mają kieszenie. Dobra, chyba tu będzie wszystko ze spodni. Zobaczcie, tam Wam pokażę później te stroje kąpielowe, więc zostańcie do końca, zostańcie do końca. Bardzo lubię robić przeglądy, jak są takie nowości, które mogę Wam tutaj pokazywać. Widzę, jak Wy się też cieszycie z tego, co ja Wam pokazuję i jestem bardzo szczęśliwa i jak Wy mi piszecie takie piękne, cudowne komentarze, to ja po prostu czasami łza aż mi się kręci. Dziękuję Wam za to. Dobra, tutaj mamy za 30 zł spodenki i do tego możecie sobie dokupić taką koszulę. To są muślinowe, tak, ostatnio mi napisałyście. Mają gumę, rozciągają się i podobno są świetne w noszeniu. Ja nie mam osobiście nic z takiego materiału, więc nie mogę Wam tutaj powiedzieć, ale ostatnio pisałyście w komentarzach, że właśnie on jest taki bardzo fajny, taki chłodny materiał. No i tu możecie dokupić koszulę, jak widzicie, ona jest na długi rękaw, ale też można ją podpiąć tak do łokcia. 40 zł kosztuje. O, 40 zł kosztuje, tu Wam pokażę, zobaczcie, tu macie guziczek, możecie sobie ją zawinąć, możecie sobie nosić tak normalnie z długimi rękawami. Fajnie to wygląda, widziałam już niejedną dziewczynę w takim zestawie i naprawdę świetnie one w tych rzeczach wyglądają. I tu jest kolor niebieski, jak widzicie, tu mamy taki kawa z mlekiem, zobaczcie, mi się taki kolor podoba. Poczekajcie, jest jeszcze różowy, zobaczcie, ktoś lubi różowy, taki brudny róż, no to również mamy, tylko zobaczcie, tutaj nie ma bluzek, nie wiem, czy już się wykupiły, czy po prostu nie dojechały. Oczywiście nie pokazałam Wam, że mają kieszenie, a nie, bo to są troszeczkę inne, zobaczcie, tamte mają takie poszarpane kieszonki, a te mają normalne, to poczekajcie, bo może cena jest jakaś inna. Te kosztują 30 zł. Nie wiem, nie pamiętam ile tamte kosztowały, ale te kosztują 30 zł. Mi chyba bardziej się podobają te nieposzarpane. Zobaczcie, tu są też te poszarpane, jak widzicie, i taki neonowy. O, to też jest mój kolor. Bardzo lubię mieć takie neonowe paznokcie na przykład, nie? No i tu macie koszulę. Już nie będę wyciągać, bo ona tak samo wygląda jak tamta niebieska. No dobra, wyciągnę.
<laughs> Trochę, żebyście sobie tutaj je zobaczyły. I chowamy. I chowamy, lecimy do następnych rzeczy. Ciekawa jestem, jaka jest u Was pogoda. U nas do południa to było bardzo, bardzo gorąco, że nie szło wysiedzieć. A teraz mamy burzę, więc popadało trochę, podlało nam ogrody. Dobra, no i tutaj zobaczcie, tu jest taki materiał śliski. Nie wygląda na taki śliski, ale jest taki śliski w dotyku. Pierwszy raz w ogóle mam styczność z takim materiałem. No i tu, jak widzicie, macie takie eleganckie spodenki. Z tyłu tak się prezentują. I zaraz Wam pokażę jeszcze kamizelki, więc czegoś takiego jeszcze tutaj chyba w Pepco nie było. Zobaczcie, takie kamizelki i spodenki. Możecie sobie zrobić komplecik, a możecie sobie kupić po prostu oddzielnie i ta kamizelka kosztuje 40 zł. O, tak będzie wyglądało. A ręki nie wydłużę dalej, więc Wam tak tylko pokażę. No i tu jeszcze obok mamy takie jasne kamizelki, więc za chwilę Wam pokażę. Poczekajcie, odwieszę tylko tutaj sobie na wieszaczek. No i tu jest jeszcze, tu jest chyba trochę inna, kurczę, tak, chyba trochę inna, inny materiał. I już Wam pokazuję cenę. Cena to 40 zł. No i ta jest taka jaśniutka, nie? Taka troszeczkę inna niż ta niebieska. No ale materiał jest, powiem Wam, że taki naprawdę, no nie dotykałam jeszcze takiego materiału. Spodnie jeansowe, prześliczne, to jest w ogóle mój styl. Ja uwielbiam taki kolor, 50 zł kosztują i sama się na nie czaję. Może ktoś kupił, to dajcie znać, czy Wam się fajnie noszą. Mają dziurę na kolanie i mają takie, wiecie, no mega zwężenie ku dołowi, więc są takie no modne teraz, nie? Bo teraz znowu wracają modne, zwężone spodnie w modę. W modę wracają, jejku, czasami to mi się tak już kręci to wszystko, przepraszam. Po prostu moda wraca na spodnie zwężane, o tak miałam powiedzieć. Dobra, lecimy dalej. Dalej mamy bluzeczkę i tu jest bluzka za 20 zł od S do XXL i jak widzicie, ona tutaj ma taką jakby koroneczkę. No taka troszeczkę inna, nie? Biała bluzeczka. I zobaczymy, jak wygląda z tyłu. Z tyłu wygląda tak samo. Z tyłu wygląda tak samo. Oczywiście wpadajcie na przeceny, bo jest bardzo dużo przecen teraz w Pepco, można sobie coś fajnego kupić. No i pokażę Wam teraz trochę strojów kąpielowych. Zobaczcie, tu mamy górę i to jest też fajna opcja, bo możemy kupić sobie górę oddzielnie i oddzielnie dół. 25 zł od S do XL. XL, zobaczcie, tu mamy XL. No i oczywiście ja takiego stroju sobie nie kupię, bo ten XL to jest na piąstkę chyba moją, więc <laughs> tutaj duże rozmiary sobie nie poszaleją. Zobaczcie, tu mam rozmiar M, no ale mniejsze mogą sobie kupić bez problemu. Takie one są jeszcze wypełnione bardzo, więc jak ktoś lubi takie push-upy, widzicie, to od środka i one prawie wszystkie tak mają.
to będziecie zadowolone. <laughs> 25 zł kosztuje od S do XL. Od S do XL. Tu jest różowy. Piękne kolory, naprawdę piękne kolory. Szkoda, że nie ma większych rozmiarów. Dlaczego nie szyją tutaj takich dużych rozmiarów? 25 zł kosztuje. To jest chyba taki sam. I tutaj do tego macie majtki. No i majtki kosztują 15 zł. I majtki są od S do XL. Ładne. Ładne. Chociaż na majtki mogę się załapać, bo akurat majtki L-ki albo XL-ki mogę sobie kupić. Tu są takie czarne do tamtego stanika, więc już Wam pokazuję. 15 zł kosztują i też od S do XL. Od S do XL. No a jak ktoś lubi stroje jednoczęściowe, tutaj też jest taka mini gąbeczka. I tu jest w kolorze różowym. Nie lubię tak pokazywać Wam tych stroi, bo zobaczcie, one tak nieatrakcyjnie wyglądają, bo z tyłu mają tutaj tak poprzekręcane i jest jeszcze w kolorze czarnym. Ładne, ciekawa jestem, jakbym wyglądała, chociaż trochę te wycięcie na piersiach mi się nie podoba, bo jak ktoś ma duże piersi, no to będzie wiedział, o co chodzi. Dobra, i ten strój jest za 40 zł od S do XXL. Tu mamy takie majtki w rozmiarze L, akurat tutaj na wieszaku. Tak wyglądają z tyłu i tam chyba u góry jest stanik. Poczekajcie, zobaczymy, jaka jest cena. Cena to 20 zł od S do XXL i tu są różowe. Zobaczcie, do tego różowego stanika. Takie bardzo zabudowane, jak ktoś lubi. I zaraz cenę zobaczymy. Uno momento, 20 zł do XL, od S do XL, więc tak to wygląda. Zobaczcie, o tutaj jest właśnie ten stanik do tych majtek. Taki on jest brązowy i jak widzicie, taka złota niteczka się tam wcięła. <laughs> Jak ktoś lubi takie połyskujące. No i z tyłu tak wygląda. Też na małe piersi, bo tutaj duże to się nie zmieszczą. Tu mamy czarny jeszcze taki sam jak ten różowy. Tu jest jeszcze niebieski, zobaczcie. Tylko że tutaj to troszeczkę ma inny, tutaj zobaczcie ramionczko, nie? Ale przy dużych piersiach to nie polecam takich zapięć, bo to może pęknąć w każdej chwili. 25 zł kosztuje, 20 zł kosztują majtki. Majtki są też, jak widzicie, takie sporo zabudowane. Tamte kolorowe już Wam pokazywałam, więc nie będę tutaj pokazywać jeszcze raz. Tu mamy taki i też są takie ala gąbeczki. Z tyłu zapięcia i te wszystkie dodatki są w kolorze złotym. I już Wam mówię cenę, jak tylko dam radę tutaj ją złapać. 20 zł kosztują i majtki. A tu są w ogóle jakieś inne majtki, ale dobra. Tamte majtki 15 zł do tamtej góry, co przed chwilą Wam pokazywałam. A tu mamy takie jasne majtki, a tu mamy te właśnie. O, zobaczcie. Te są bardziej takie wycięte, nie?
Ale powiem Wam, że naprawdę ceny świetne. No 15 zł od S do XL. Więc tak to wszystko tutaj wygląda. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie jakikolwiek komentarz, nie wiem, słoneczko, cytrynkę, cokolwiek. Będzie mi bardzo, bardzo miło. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć.